Mam kilka pytań, w sumie 7. Jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Trudne z perspektywy wielu aspektów, myślę. Chyba związane bardziej z tego, że gdzieś tam myśleliśmy, że po Lidze Mistrzów i po tym tempie, które mieliśmy okazję przeżyć, to pójdzie troszeczkę samo. A nie przełożyło się to na to, co prezentowaliśmy na lodowisku, myślę momentami.
Okej. A gdybyś miał wymienić jakieś takie dwa plusy i dwa minusy tego spotkania, może najpierw plusy, coś pozytywnego.
Wygraliśmy, mamy 2 punkty. <laughs> Obróciliśmy losy tego spotkania, bo przegrywaliśmy, więc to plusy. A minusy? Myślę, że to, że graliśmy troszeczkę za wolno, po pierwsze krążkiem, a po drugie byliśmy momentami trochę za daleko od siebie. Nie chcieliśmy sobie pomagać.
Okej, a jak oceniasz lodowisko? Znaczy, co dla ciebie znaczy gra tutaj? Jak się z tym czujesz, jak wchodzisz na treningi? Takie bardziej sentymentalne podejście.
<laughs> Lubię to miejsce. No. Myślę, że każdy sportowiec gdzieś tam marzy w swojej głowie o tym, żeby mieć takie, nie wiem, safe place bym to nazwał.
Mhm, jasne.
Moim zdaniem mógłbym śmiało powiedzieć o Tychach, o tym lodowisku, że to jest taki mój dom sportowca. <laughs> No nie pokłamałbym zupełnie, jeżeli bym...
Taki drugi dom trochę. W zasadzie.
No znaczy już bez względu na to, ile czasu tutaj spędzam, bo to nie ma większego znaczenia, ale jakby lubię to miejsce, lubię te trybuny i lubię to lodowisko.
Mhm. Okej. Słyszałam też, że niektórzy gracze mają czasami jakieś swoje rytuały, wiesz, wierzą, że na przykład, nie wiem, co może im przynieść szczęście, co może im przynieść nieszczęście, pewne rzeczy robią, pewnych unikają przed meczami. Czy ty wierzysz w coś takiego w ogóle? Czy masz coś swojego takiego?
Nie, chyba nie.
Okej.
Zupełnie. Może jako rutynę zawsze się ubieram od prawej, zakładam prawą łyżwę pierwszą.
Mhm.
To tylko chyba tyle.
No to w sumie to tak podpada pod to. <laughs>
Ale jak zdarzy się, że się pomylę, to cofam i zakładam od prawej. Nie, no jakbym <laughs> nazwałbym to trochę zabobonem, ale bardziej kwestia rutyny chyba.
Okej, jasne. A na tym etapie, na jakim jesteś, jakąś radę taką dla młodych zawodników, którzy dopiero zaczynają i stawiają swoje pierwsze kroki na lodzie? Może coś, co ty kiedyś chciałbyś usłyszeć, jak ty na przykład zaczynałeś?
To jest strasznie trudne pytanie. Co ja miałbym komuś poradzić? Nie. Są trochę trudne czasy, więc co bym nie powiedział, to będzie trudne ze względu na ilość Polaków, którą mieszczą składy drużyn, ale myślę, że kwestia tego, żeby gdzieś nie spuszczali głowy i wierzyli w po pierwsze swoje umiejętności, a po drugie czerpali z tego radość, bo to jest chyba najważniejsze w każdym sporcie. Jak nie będzie ich to bawić, to nie ma sensu jakby. Moim zdaniem bynajmniej, jak traktowanie tego jako praca jest troszeczkę głupie.
Mhm. Jasne, pewnie. A czy jakieś miłe słowa, takie kudosy byś chciał przekazać na przykład komuś z zawodników z przeciwnej drużyny, przeciwnej drużynie, coś miłego takiego?
W przeciwnej drużynie?
Byś miał powiedzieć. Tak, przeciwnej drużynie. Czasami te nastroje takie są niezbyt przyjemne w trakcie meczu, zdarzają się takie sytuacje i myślałam sobie o tym, żeby właśnie trochę to odwrócić i takie dobre słowa przekazywać sobie po meczu nawzajem.
<laughs> Nie wiem, czy mógłbym przekazać dobre słowa, ale czy mecz... Kurczę, no mecz zawsze jest agresywny, ale po meczu jak sobie podajemy rękę, to rzadko są sytuacje, w których gdzieś tam padają jakieś gorzkie słowa. Więc myślę, że to też jest jakby piękno tego sportu i trochę zarazem naszej ligi, bo spotykamy się dosyć często, bo te kolejki lecą szybko, spotykamy się i czasem są ostre zagrania, gdzieś tam się posprzeczamy między sobą, a tym bardziej, że tak jak my Polacy znamy się ze wszystkimi, tak teraz jest napływ Finów do naszej ligi, więc oni się też znają. I gdzieś tam poza tym meczem też o tym pogadamy, więc znowu nie jest to tak, że gdzieś tam są jakieś takie zgrzyty, które ciągną się w czasie.
Mhm.
Myślę, że to jest kwestia tego, że w każdej drużynie gdzieś tam są jacyś tacy zawodnicy, z którymi każdy z nas chętnie się mierzy. Jakby tutaj był cały pierwszy atak Patryk Wronka, Grzesiek Pasiut i Bartek Fraszko, którego w zeszłym roku zabrakło w playoffach, więc fajnie było, że znowu był na lodowisku, fajnie było na niego zagrać, bo zawsze się trudno na niego gra.
Mhm.
Zawsze też dobrze zobaczyć Michała Kielera. Ciekaw jestem, co będzie, jak zagramy przeciwko Zagłębiu Sosnowiec czy Unii Oświęcim, gdzie są też zawodnicy, z którymi miałem okazję grać troszeczkę dłużej, więc na pewno będzie fajnie.
Na pewno będzie ciekawie. I teraz takie pytanie ostatnie. Gdybyśmy tworzyli hokejową playlistę, mieli od ciebie dodać jakiś jeden utwór, na przykład jakaś piosenka, która cię motywuje do gry, albo w ogóle nastraja cię pozytywnie na dzień, to co by to było? Bo w hokeju na lodowiskach przeważnie jest puszczane dużo takich sztampowych utworów, które wszyscy znamy, nie wiem, AC/DC na przykład, tak?
Nie mam takiego.
Co jest super. Nie masz takiego, nic byś nie dorzucił?
Nie, mam zupełnie losową playlistę codziennie, bo 40 minut spędzam w jedną stronę dojeżdżając tutaj, więc albo leci radio, albo jakaś losowa playlista z YouTube'a, więc zupełnie nie mam jakiegoś czegoś takiego, co przypada mi specjalnie do gustu i raczej daję się zaskoczyć, żeby nie popaść w rutynę.
Okej. Okej. Okej, jasne, pewnie. Super, to też jest ekstra. Bardzo ci dziękuję za wywiad. W takim razie miło się z tobą rozmawiało i do zobaczenia jeszcze przy okazji.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dzięki.